Witam Witam i zapraszam No ja jestem tushol, także wgląd na chatę Zobaczycie sobie jak skromnie e, gdzieś tam żyje. Jak co to sorry za bałagan, ale no jest niedziela, jest niedziela Wiesz, że mam dzisiaj sparingi, także no nie, nie miałem czasu posprzątać Także z góry sorry Wszystkiego wam nie pokażę, bo cenię sobie dość prywatność Tutaj od razu mamy łazieneczkę, typowa męska łazienka Trochę burdel Kibel jest czysty Nic nie poukładane Prysznic jest do umycia Ale nie mam czasu no, najważniejsze, obąsik zawsze musi być uczesany, ale już trochę tak cringe'owo czuję, wiesz? O, tu jest mój pies, mój synuś, jestem samotnym ojcem, Wziąłem sobie na bary ogromną odpowiedzialność, ale przynajmniej jest co robić, nie ukrywam, że motywujemy, żeby coś nie rano wstać. O, Tutaj pracuję, jak nie jestem na rybach, to, to tutaj spędzam czas, gdzieś tam streamuję, czy, czy, czy gram sobie w gierki, żeby odpocząć. Tu też jest klatka kanelowa dla młodego. Także on sobie zazwyczaj ze mną tutaj siedzi. No i co? No Bałagan, bałagan. Jest tego masę po prostu: od jakichś pierdół, jakieś czapki, pierdoły. Nawet nie wiem, co mam, co mam wam tutaj pokazać. No jest komputer. Najważniejsza, najważniejsza rzecz w chacie: roleta zawsze zasłonięta. No Nie zdradzamy lokalizacji, tak, wszystko incognito. Historia tej wielkiej ryby: 7, 8, 9 bodajże marca odbyły się targi wędkarskie rybomania. Największe targi w Europie, jakby ktoś nie wiedział. No i podczas tych targów było, napotkałem stanowisko, gdzie sprzedawali takie pluszaki. Okazało się, że to stanowisko fundacji, która zajmuje się ratowaniem warty, rzeki warty. A że jestem Poznaniakiem, to stwierdziłem, że oczywiście, zakupię takiego pluszaka wybrałem najdroższego, największego. Nawet gdzieś tam dorzuciłem troszeczkę więcej niż to było warte. No, bo w słusznym celu. Także tu mam jeszcze drugiego pluszaka, to dostałem w prezencie od widzów. Także też też jeszcze mam takiego obstrąga. To jest oczywiście sandacz. Takie sandacze niestety nie istnieją takie duże, ale może kiedyś uda się złapać chociaż metrowego. Historia koszulki. Koszulkę dostałem od mojego serdecznego kolegi Jakuba Bikłacza mojego obecnego trenera, jeśli chodzi o MMA. Dzisiaj właśnie na sparingach go się pilnował, żeby mi się nie stała krzywda, żeby doszło do walki. No i no, no tyle. No, on ma moją koszulkę, ja mam jego. Tak to wygląda. Tutaj możecie zobaczyć yy, przycisk z YouTube'a. Za 100 tysięcy subskrypcji powoli wbijamy 200. W Dragon Ballu się wychowałem, mam nawet dziarę na łydce. Yy, takie połączenie właśnie zamiłowania do tych yy, moich bajek z dzieciństwa, czyli Dragon Ball i Pokémon mamy Goku jak łowi Magikarpia. Także tam połączenie tych dwóch bajek, na których się wychowałem. Zresztą widać też po. Tu jest Popik jeden. Tu jest figureczka jedna. Tu mamy wegetę. Jeśli chodzi o kompa, no to są monitory, Acer Predator. Co jest w środku wam nie powiem, bo totalnie nie wiem. Bo młody już tutaj buszuje. Młody w ogóle lubi bardzo często odłączać mi zasilacz od routera. Także chyba, chyba to jest taki sygnał, że mam już nie grać i się nie zająć. Potężna, fajna maszyna, zoptymalizowana. No wszystko zapierdala i tak powinno być. No, mamy jakieś tam pierdoły, stream i inne, aparat, aparat, który dostałem od chłopaków z Banji, bo chciałem kupić, stwierdzili, że dadzą mi pójście, Kupiłem sobie lepszy. Ale rzeczywiście nie wyleciałem z Banji, bo cały czas od nich dostaję prezenciki, także no trzymamy się razem, wbrew tego, co mówią w internecie. Tutaj jest sypialnia. Sypialni wam nie pokażę. Nie ma tam bałaganu, jest ładnie pościelone wszystko, ale ze względów prywatnych po prostu. Kiedyś tam się działa magia, teraz tam się tylko śpi. Tu jest druga łazienka, którą przekształciłem na pranie, tam jest pralka, właściwie się pranie robi, także też nie pokażę, bo jest syf. Tu mamy największy pierdolnik, to jest schowek i powiem wam szczerze, że jak będę kupował mieszkanie, to właśnie z podobnym rozkładem, bo mieć taki schowek w kacie to jest po prostu poezja. No Możemy zajrzeć, no co tu jest, no? Wszystko i nic, wszystko i nic, bałagan, bałagan. No i tu jest wszystko: jakaś chemia, pierdoły, kartony. Browarki są do zamazania, tak. Żeby nie było, ja teraz nie piję, bo kupiłem, kupiłem kastę browarów przed tym, jak się dowiedziałem, że będę miał walkę. No i tak sobie od tego czasu leżą, nie? I czekają. Także 5 kwietnia, pierwsze co od razu, piwko, papierosek i. Także Wojtuś szykuj się, bo mam motywację, żeby z tobą wygrać. No i co? Salon z aneksem kuchennym. Generalnie mieszkanie jest dość spore 77 metrów. Bardzo dobra lokalizacja, ale o tym może później. Tu mamy kuchnię. Gotować prawie w ogóle nie gotuję, bo nie mam czasu. Tu na przykład możecie zobaczyć, jak rozpalam blat, za który pewnie będę musiał kaucji zapłacić. No nie zorientowałem się, że jak położę mrożonki i będą one odm się odmrażać, to wypalą. Taki ślad na blacie, no ale trudno. O, no, loduwa, Nawet nie wiem co tu jest, tak szczerze. Catering, bo teraz jestem na cateringu. Tutaj mamy jajka, to jest dla młodego. Generalnie ja więcej rzeczy jest tu dla młodego niż dla mnie. Zamrażarka też praktycznie cała jego. Mamy masę. Przygotowane takie paczki. Poselekcjonowane mięsko. No to jest twoje jedzonko, tak. To później dostaniesz. Tutaj zauważyliście dywan. Tak, dywan jest zwinięty. No i tutaj znowu się... Pojawia temat psa. Jest to w ogóle dywan, który kazałem sobie zrobić na zamówienie. Odwinę go dla Was. Nie wiem czy się zmieścimy. O, Mody już próbuję go gryźć. On jest dość duży. Czemu dywan jest zwinięty? On jest w ogóle ujebany cały. To jest taki mój dywan na zamówienie. Musi być odkurzony. Mam cztery gatunki ryb, które mnie interesują. Czyli okoń, standard szufak i sum. No i gdzieś tam moja ksywa plus logo Dzika. Z Dzikiem jestem bardzo blisko. I właśnie dlatego jest zwinięty. No i Młody też jeszcze posikuje, jak to szczenią, tak? Posikuje. A łatwiej jest umyć płytki, niż wyprać co chwilę dywan, także... No, może go tak zamkniemy, będzie spokój, Niech się pomęczy. No. Także to tyle, jeśli chodzi o chatę. Skromnie żyję. Młody, ta kupawka bierze, bo normalnie to rano jest na wybiegu dwie godziny, to mi potem śpi. No ale dzisiaj nie pojechał, bo nie było czasu. Straszny nic, bo nie jest. Przestań. Zachowuj się, bo kamera jest. Ja to jest mój pierwszy szczeniak, bo zawsze miałem psa adoptowany. Zawsze brałem troszeczkę starsze pieski. Ratowaliśmy. nie? Pajki Miretą drugą mam co sukę, doga kanalickiego. Sześcioletnią też jest adoptowana. No i od niej właśnie zaczęła się miłość do tej rasy. No dla ludzi właśnie taka informacja, co się pytałem co z Mirą, gdzie Mira? Mira ma się bardzo dobrze, Mira mieszkał u mojej mamy w domu rodzinnym Tylko po prostu mama z racji tego, że zarog idzie na emeryturę Poprosiła mnie, żeby Mira zostawił u niej, bo i się nudzi bez niej. No i co miałem zrobić, co miałem, ma co odmówić Także Mira mieszka z mamą A ten demon u mnie Jeśli chodzi o pranie, no to tak, no sam piorę. Prasować się prasuję, bo mi się nie chce. Tak se łażę w pogniecionych ciuchach. No ja urodziłem się w Poznaniu, całe życie tu mieszkam z małą przerwą. Miałem epizod, gdzie mieszkałem za granicą. To była Szkocja i Anglia. Gdzieś tam wyjechałem za chlebem, były chyba okolice, gdzieś tam 2000, 2015, chyba jakoś tak. Dla tych co nie wiedzą, jestem dość stary, mam 92 rocznik, także 33 lata skończone. No i tak całe życie tutaj mieszkam. A dlaczego tutaj? No, kocham Poznań, znam go jak własną kieszeń, mam tutaj wszystkich przyjaciół, wszystkich znajomych, rodzinę prawie, bo bracia właśnie mieszkają na stałe już w Szkocji, nie zamierzają wrócić. Tam sobie poukadali życie. A ja pewnie zostanę tutaj do końca życia. No jeśli chodzi o mnie, no to yy, pierwsza praca kurczę, nawet nie pamiętam co to było to chyba było mycie okien, którą gdzieś tam mama mi załatwiła. No ja praktycznie od 13 roku życia już tam gdzieś yy, pracowałem ojciec mi zawsze organizował każde wakacje. Wakacje to miałem wtedy, jak rodzice jechali na urlop i mnie zabierali na dwa tygodnie a tak to całe wakacje się pracowało, żeby zarobić jakieś zaskórniaki. szkoła, technikum budowlane, które nie ukończyłem. Miałem kibel w trzeciej klasie i dokończyłem sobie po prostu maturę w zaocznej dla dorosłych. No jakieś tam roboty, wykończeniówka, gdzieś tam między innymi dlatego jest dryg jakiś tam do, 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 do jakiegoś majsterkowania. I gdzieś tam jakieś podejście do tokarza, zawodu tokarza miałem. Potem operator maszyn CNC, robiłem nawet szkolenia w Warszawie. I tak to się toczyło. Generalnie roboty się nie boję, zawsze gdzieś tam gdzie były pieniądze, tam byłem ja, pracowało się w tygodniu, w weekendy się dorabiało po prostu na wykończeniówce, żeby mieć te pieniądze. Natomiast jeśli chodzi o taką ostatnią pracę, ale to już chyba większość osób wie, no to pracowałem na magazynie. Zanim gdzieś tam mi to pykło, wszystko w internecie razem z chłopakami, i, i, i co? No, i tak to wygląda: taka historia tuszola. No, jeśli chodzi o zamiłowanie do wędkarstwa, to zdecydowanie mój ojciec. Mój ojciec się do tego przyczynił: od małego mnie zabierał. Podkąd skończyłem się tam 4-5 lat, to każdy weekend był spędzany nad wodą. Nawet wszystkie wakacje, które gdzieś tam rodzice organizowali, to zawsze to było jakieś jezioro, coś takiego. Raczej nie wyjeżdżaliśmy za granicę. Zdarzyło się parę razy gdzieś tam do Chorwacji, ale to zawsze było gdzieś tam wszystko pod wędkarstwo, że mama z nami gdzieś tam siedziała. Nad jeziorkiem, a ojciec kilkanaście metrów obok na jakimś stanowisku tam pędki rozłożonej sobie łowił i przychodziliśmy do niego. No, także od tego się to wszystko zaczęło. Potem była długa przerwa, gdzieś tam okres buntu, dorastania. No to wiadomo, dziewczyny, alkohol, imprezy, ale potem już na starość znowu wróciła ta zajawka, że jednak te obcowanie z naturą, te odstresowywanie się, spędzanie czasu same, samemu ze sobą, czy też nawet właśnie z, z, z ziomkami na rybach, żeby sobie pogadać o męskich sprawach. No to to jest jednak to, czego człowiek potrzebuje. Na początku było dużo stresu. Ciężko mi było się przyzwyczaić do tego, że gdzieś tam jakieś osoby podchodzą, proszą o zdjęcia. Chociaż początek też był taki, że mało osób chciało zdjęcie. Mało osób mnie rozpoznawało, bardziej się skupiali na, na chłopakach, jak jeździliśmy razem. I nawet mnie to cieszyło. Potem gdzieś tam dopadło to też mnie. No ale przywykłem. Przywykłem. Taka jest jakby cena tego, że, że naprawdę zarabiamy potężne pieniądze, których w normalnej pracy byśmy nigdy nie zarobili. Ja, oczywiście, jak najbardziej to szanuję i doceniam. Także ta cena tego, że, że ktoś tam się czasami zaczepi, gdzieś tam stracić trochę tej prywatności, no to myślę, że jest jak najbardziej wymierna do, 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 do tego, co otrzymujesz w zamian. Nie? Skąd wąs? Kurczę, ja bardzo długo nie nosiłem wąsa, bo zawsze się śmiałem, że mam zarost po mamie. Oczywiście kocham moją mamę i przepraszam się bardzo, ale tak po prostu zawsze gadałem, czyli zarost po mamie, czyli że bardzo słaby. No brody nie zapuszczę, ciekawej. Wąsa też zawsze miałem takiego dziewiczego, ale gdzieś tam z wiekiem zagęścił się. No i stwierdziłem, że go zapuszczę, bo ja mam bardzo młode rycy twarzy. Pomimo, że wieku, to bez wąsa wyglądam jak dzieciak. No i tak zostało, tak zostało. Są gdzieś tam myśli, żeby go zgolić, ale bardzo dużo osób by chciało, żebym go zgolił i stwierdziłem, że to obrócę po prostu w dobrą akcję i zrobimy to przy okazji zbiórki pieniędzy na jakieś szczytnie cel, na jakiś dom dziecka albo jakieś pieski, coś takiego. Powiem tak, gdy, jak nie ma przygotowań do walki... Aleś, bo bez. Ach, że się uspokoić, Raczej nie. Jak nie ma przygotowań do walki, to owszem, lubię sobie spędzić czas przed telewizorem. Tutaj akurat w salonie mało, co używam telewizora, prawie w ogóle mnie tu nie ma. Mam drugi telewizor w sypialni. No i tam wiadomo, jakiś Netflix, HBO, jakiś Prime, coś tam coś tam sobie oglądam. Chociaż z serialami jest u mnie ciężko, bo zazwyczaj jest tak, że obejrzę 5 odcinków, potem gdzieś tam zapomnę o tym i ciężko mi wrócić. Nie? Ostatnio co oglądałem? Jack Richard. Jestem fajne, fajne taki, żeby się odmurzyć, pooglądać sobie, a ja zazwyczaj jak coś oglądam, to właśnie jak już się kładę do łóżka i właśnie dlatego u mnie jest ten problem, że nie dokończam seriali, bo zasypiam i czasami jeden odcinek oglądam po sześć razy, bo nie pamiętam na jakim etapie zasnęłem. Demonie, czemu ty taki jesteś? Powiedz. Czemu taki jesteś? Strasznie dzisiaj jesteś, wiesz? Strasznie się dzisiaj zachowujesz. No i co, dobra, lecimy do garażu, pokażę Wam ten mój dupowóz wędkarski i co, i będę Was powoli wypraszał, nie? Będę coś kupował, to na pewno w, bardziej na obrzeżach Poznania, właśnie dla, dla młodego bardziej, żeby mieć gdzie wychodzić z psem na spacer. Bo tutaj jest lipa, tu zawsze jak chcę jakiś dłuższy spacer zrobić, to muszę go zapakować w auto i jechać, jechać do lasu. I stoi ten grat. No, co mogę powiedzieć o aucie? Pytasz, czy to auto to jest Pussy magnes, tak? Nie wiem, nie wiem, bo totalnie mnie na razie dziewczyny nie interesują. Chłopacy też nie. Tylko po prostu nie mam czasu, nie mam czasu na dziewczyny i wolę się skupić gdzieś tam na pracy. Pochłaniajmy ją na 100%, już razem z psem. Auto, co? Folia, military green. Chciałem nietypowe auto, nietypowy kolor, mało tego koloru jest. Mi się bardzo podoba i też, jakby no, te ciemne zielenie zawsze gdzieś tam się kojarzą. Przynajmniej mi z wędkarstwem lub z takimi hobby, które gdzieś tam zahaczają, jakieś łowiectwo, inne takie rzeczy w bagażniku syf syf tutaj mamy tak, dwa koce to są koce treningowe, jak młody jeździ na szkółkę właśnie dzisiaj wieczorem mamy szkolenie młodego podkłady smycz treningowa, pięciometrowa, dla psa No jakieś papierki po McDonaldzie tutaj jest długa smyż, jakaś krótsza mamy co? schoweczek schowku Jakaś tam kurteczka zapasowa. O, to jest koszulka, którą muszę widać właśnie. Moja. No i co? No, jakieś takie podstawowe rzeczy. Papier, jakby kupa przycisnęła gdzieś tam. W szczerym polu. Rękawiczki, jakby coś trzeba było pogrzebać przy aucie, koło odkręcić czy coś. Pasy. Skrzynka z narzędziami. To musi być, to wszystko musi być. Lubię, lubię mieć poczucie, że w razie czego nad wszystkim mam kontrolę, i co by się nie działo, to. Najpierw spróbuję sam sobie poradzić, zanim zadzwonię po pomoc. No, no i środeczek auta, dziczek jest. Specyfikacja w środku, maksymalny pakiet, skóry indywidual, pakiet travel, jakieś tam te pierdoły wszystkie. Go, nie ja wybierałem specyfikację, po prostu dostałem ofertę, że takie jest gotowe do, do odebrania. Czym się różni wędkacz od rybaka? No, rybak to jest osoba, która poławia ryby na sieci i według mnie jest to po prostu nieetyczne. Poławiają te ryby w celach komercyjnych gdzieś tam. My, wędkarze, jesteśmy pasjonatami, łowimy ryby. W większości przypadków już wypuszczamy, promujemy gdzieś tam catch and release, ale jak ktoś czasami zabierze tą rybkę, jedną, dwie czy trzy, to się oczywiście nic nie stanie. Jak najbardziej nie mam nic przeciwko. Sam raz na ruski rok zabiorę taką rybę, żeby sobie ją zjeść. Dochodzi 11. Za niedługo mam sparingi, a chciałbym jeszcze do nich przygotować odpocząć chwilę, zjeść drugie śniadanko. Także sorry, ale na Was już po prostu czas. Do widzenia!